Dzisiaj droga, ale problem było takie, że było dwa punkty kontroli przy wjeździe do Prypeci, jeden tam, gdzie my jechali, a drugi tu. Ale tu sobie pomyśleli, że to będzie za dużo ochrony na takie miasto i tu po prostu.
No uwaga, uwaga.
Drut?
No.
Nie jest takie łatwe przez.
Zwój drutu.
Chciałem tam przejść, ale tam się zabudowało.
Tutaj kolczaste bramy. To jeszcze wielki nasyp. Żeby nie dało się wjechać, a tu jeszcze dziura i rozryta jezdnia. Czyli północ odcięta.
Ja.
No ale mimo wszystko przejdziemy. Na początku tutaj był gaj taki, taka drogówka, coś takiego. Potem było KPP. No a teraz nie ma nic, ale nawet widać napis dawny Gai. Dużo tutaj nie ma. Właściwie nic tu nie ma. No nic.
Wyciągniesz mi kartę z tyłu? Ale się pamięć skończyła na aparacie.
Tutaj coś jest dużego, patrz.
No. To
A my tutaj znaleźliśmy jeszcze coś ciekawszego trochę. Nietypowo prypeckie.
coś starszego chyba niż Prypet.
Ale co to było? To nie mam pojęcia.
Zaraz się przekonamy. Tego chyba nawet zbytnio na mapie nie ma.
Chyba trochę wybiega poza zakres wycieczek.
To jest stary budynek.
Stary, stary. Odpalam latarkę. A. Nic za bardzo nie ma. 1,56 mikrosieverta.
Ile?
1,56. Aha, wołają.
Idziemy, idziemy.
Wołają nas, dobra. Z powrotem.